Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi, zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Cyberpunka 2077. Moi drodzy, jesteśmy po rozmowie z laleczką, <laughs> dosłownie, żywą lalką.
Co to znaczy, że nie mogę wejść? Jestem tu co tydzień.
Nie ma pan wstępu do strefy VIP.
Nie mamy wstępu do strefy VIP, trzeba
Mam!
Nie, nie ma pan.
będzie jakoś tutaj załatwić.
Proszę to wyjaśnić z menadżerem.
Sam wyjaśnij, zakutapało, wiesz, kim ja jestem?
O, Lender, jeszcze nie jestem dość silny? Moment. Coś mi się nie wydaje. No nie żartuj. Ej, a czy tutaj można taką machlojkę zrobić, że jak mamy sobie na przykład zdolności techniczne. Nie, z tego chyba... A, bo to można tylko zresetować. Dobra, czyli tylko te atrybuty, które są wewnątrz, można tak łatwo... To nie tu. Można tak łatwo z nich rezygnować, tak? Ej, no jak? Przecież to się dało rozdawać. Jak to się cofało? Nie da się cofnąć? Aha, że tylko resetem atrybutów. Mi się wydawało, że normalnie mogliśmy.
Ten kretyn nie rozumie, że mam prawo tam wejść.
Z tego co widzę, to konto VIP wygasło.
Czy do sracza dzwonię?
Co?
A nie wiem.
Proszę zachować spokój, bo będziemy musieli pana wyprowadzić. Zawsze się znajdzie cwaniak. Co? Wracasz do siebie na górę? Zaraz. Najpierw odmyj.
Dobra. Musimy koleżkę obezwładnić. No niestety nie chcę mieć... Ajajaj. Przyjrzyj się w lustrze. Dobra, bierzemy wszystko. Mam nadzieję, że tutaj nie wejdą. Ciekawe, czy to jest jakaś droga do strefy VIP? Typa już nawet tu nie ma. F5. Ja nie wiem, czy nie będą na mnie zwracać uwagi.
Co podać?
Wszystko jest.
Niech on lepiej mówi krótko i na temat.
Cześć. Chyba coś się zepsuło. Nie bardzo wiem co. Chyba nie mam twoich danych. Nie wiem, co robić. Na pewno wszystko jest w porządku.
Spokojnie, nie potrzebujesz danych. Nie jestem klientem. Przyszedłem porozmawiać konkretnie z tobą, nie z lalką. Jesteś Tom, tak?
Mhm.
Chcę się skontaktować z Evelyn Parker.
Ja też próbowałem, nie odbiera telefonów. Dzwoniłem do niej parę razy.
Nie ma jej tu?
Miała wypadek. Podobno pojechała robić sobie nowy faceplate do kliniki w Osace? Nie, nie, w Oslo.
Trochę rozbieżność.
To w końcu Osaka czy Oslo? Zdecyduj się.
Oslo, Oslo, na pewno.
Sama ci powiedziała, że wyjeżdża?
Nie, nie, po prostu nie przyszła do pracy. Nie odbierała telefonu, więc zapytałem Woodmana, co z nią. To on mi powiedział, że wyjechała.
Gdzie znajdę tego Woodmana?
Pewnie siedzi w swoim biurze na zapleczu, ale klienci nie mogą tam wchodzić.
No ale ja ci powiedziałem, że nie jestem klientem.
Woodman. Co to za jeden?
Pan Forrest. Wszyscy na niego mówią Woodman. W sumie to nie wiem dlaczego.
Aha. Kim jest ten pan Forrest?
Zajmuje się lalkami, znajduje talenty i rozwiązuje problemy.
Jasne.
Niech ten Woodman w końcu powie coś konkretnego.
Okej.
Lalki naprawdę mają nasrane do łbów.
O jest. Czekajcie, no ja naprawdę nie wiem, czy ten koleś... Nie. Nie, wszystko w porządku. Nikt nas się tutaj nie... Nawet możemy zagadać. Nie, co to było? Specjalność zakładu. Nie szczególnie teraz mi się chce pić. Ups. Wiecie co, chyba nie jesteśmy tutaj mile widziani. Teraz nie pamiętam, który przycisk to było. Dobra, muszę sprawdzić. Jak jest szybkie wczytanie. Boże, nie pamiętam już naprawdę. Gdzieś u góry to było chyba. F9, ok. To na tym wysokim poziomie trudności to bardzo szybko wykrywają te kamery. Bo wcześniej to pamiętam, że to było no entry. A to może tam nie wykryła. Nie wiem. Szlag. Do biura Woodmana musimy się dostać, ale nie chcę tego robić. W sumie miałem wszystko robić głośno, no nie?
Czy musieli jakąś inną drogą tam przejść? Dobra. Nie ma sensu. Gdzie są te? A, ja nie mam żadnych giver, Boże, zapomniałem. Naprawdę.
Będę tańczyć nad twoim ciałem!
Kim ty jesteś? Czego chcesz?
Nie denerwuj się. Szukam jednej dziewczyny.
Nie denerwuj się.
Tygrysy!
Poważnie?
Walczcie!
To mocne słowo jak na kogoś, kto tu urządził jatkę.
Sprawy się trochę wymknęły spod kontroli. Współpracuj, to nikt więcej nie ucierpi.
Nie, nie współpracuję z terrorystami.
Dobra, muszę mu wklepać, no. Trudno.
Świetnie to rozegrałeś.
Dzięki.
Zamknij się. Co teraz?
Mam jakąś pukawkę w końcu, czy nie?
Wyczytaj mu prawdę z gasnących oczu. Albo przetrzep mu komputer.
Niezły pomysł.
Coś tam, coś tam. Słyszałem, że jesteś specjalistą od...
Opchnął ją Reaperowi.
Dobra.
Miała zepsuty chip. Może próbowali naprawić.
Ej, nie to.
Fingers, Reaper zaułka kurew. Brzmi świetnie.
Załatwmy to szybko.
Co jest? Nie ma żadnej givery tutaj? Może jestem normalnie pogubiony aż. Ekwipunek. Z pięściami to sobie mogę na nich iść. O, dobra, chociaż tyle dobrego, że mam tą pukawkę. Ale mało nie ma amunicji.
Nic nie znalazłam, ale nadal trzeba uważać.
Robimy w 5. Pyk. Gdzie oni są? Tu. Dobra. Rozpierduchę robimy. Nie będę czaił. Coś tu ciekawego mają? Nic nie widzę. O, patrzcie, patrzcie, co tu mamy? Ej, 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 ej. Może coś tu jeszcze ciekawego czeka na nas? Co tam, kolego? Nic nie masz dla nas? Dobra, pełno tych. Tutaj kawa jakaś. Co to? Bronie typu smart. Uuu, nice. Amunicja? Poproszę. Też nie wiem, czy mamy akurat pistolet.
Coś ich zaalarmowało. Tutaj, widzisz? O 2:00 w nocy ściągnęli wszystkich ochroniarzy do lokalu. Wezwali też posiłki z Tiger Claws.
Uuu. Kurczę, z czego on jest zrobiony, ten typ? O nie. O nie, marny mój los. Bardzo marny. Boże, jaki pancerny typ. Oj, ja się wrąkłem. Tego się nie spodziewałem. Jo! Co za świr. On chyba też musiał mieć Sandevistana, co? Dawajcie szybko, żyćko. No zepsutą katanę mi tu przyniósł. No nie, no nie, no nie. Jeszcze nie wiem, jak się ten ekwipunek w końcu klika. Dobra, chociaż tyle dobrego, że miecz łańcuchowy, gdzie katana? Miecz łańcuchowy, co? Co to jest? Co to jest? Ale czad. Dobra, chyba po nim. To nie jest zdecydowanie broń do cichego zabijania. Co jest? Nie można tędy przejść? Twarda ta szyba. No to chciałem dupnąć. <laughs> Normalnie piła mechaniczna, jaki czad. Okej, jakieś komponenty jeszcze ziomek miał. Dobra. Kamera mi nic nie robi chyba, co? Czekajcie, to jest jakaś winda? Mi się wydaje. Zjechać możemy do magazynu. Czy stąd jest jakieś wyjście? Mhm. Co jest? Gdzie on jest? O panie. Marnie to widzę. Bardzo marnie.
Oj, oj. Szybko. Wcale nie wiedzą, gdzie jestem. Z tym hałasem. <laughs> No niezła. Kurde, śmiercionośne są te rzeczy, naprawdę. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Zepsuty. Oczywiście, że zepsuty, jak żeby inaczej. Mają oni w ogóle coś niezepsutego? A, to jego ręka. <laughs> Okej. Strefa wroga, ale teraz chyba mogliśmy zapisać. Tak. Zdecydowanie. Pulsar koleżanka miała. Coś jeszcze ciekawego? Jakieś śmieci tu są. Dobra, ewakuowałbym się stąd w końcu.
Muszę ci oddać broń, chociaż wolałabym nie. Ja tu tylko pracuję, ja nic nie wiem.
Ciekawe, czy ją można kropnąć. A tak tylko ze sprawdzę. Świetna broń. Naprawdę mega mi się podoba. Ekwipunek. Tak z ciekawości tylko zobaczę, czy można ją kropnąć w łeb. Nie miejcie mi tego za złe. Tak, można. Dobra, ale nie będę aż taki bez przesady. Nawet się nie stawiała. Ej, słabe to było. Słabo to wyszło, nie podobało mi się to. Myślałem, że chociaż, wiecie, wyciągnie giwerę czy coś. Dobra. Narka. Ja bym wolał jednak wyposażyć się w moje rzeczy. Piła łańcuchowa kozak, ale jednak poproszę nóż i katankę. Tak, nóż i katanka. Nie ta katanka. Ma fajne kolory, ale jakaś taka mało ikoniczna, bym powiedział. Dobra, a tutaj byśmy wrzucili pukaweczkę jakąś taką ładną. Co to jest w ogóle za pukawka? Dobra. Pojedź windą na parter, a to jakaś kolejna misja?
Subtelnie to załatwiłeś.
A jak?
Myślisz, że ją znajdziemy u tego Fingersa?
Jestem martwym gościem w głowie truposza, nie wyrocznią.
Ale pozbawiony świadomości. Pusty w środku.
No dobra, nie mam czasu.
Nie mam czasu na łagodną perswazję.
Szanuję to.
Bo sam byś pewnie spuścił atomówkę.
Nie przesadzaj.
<laughs>
Znam też inne rozwiązania. Tiger Claws ci raczej nie podziękują.
Ciekawe jakie.
Tam. Jakbym się nimi przejmować miał, to wiecie. Dziennik, dom lalek, tak. Pa, pa, pa. To jest na rozdrożach. Aha, czyli do Afterlife to widmo wolności jeszcze. O Boże, to znaleźć to jest tragedia. Dobra, jeszcze trochę zanim odzyskamy naszą gablotę. Ale mamy tutaj właśnie do rozdania punkciczki. Czekajcie, wolałbym to walić w refleks, bo teraz będzie numer 15. Właśnie, właśnie, tak. I co? Ostateczny cios ostrza. Tak jest. Więc czemu ja chodzę z pukawką? No, szybki atak. Dobra, celujemy, rzucamy w nich. A potem szybko pyk, katanka, nie w tą stronę. Pyk, katanka i jedziemy. Ciach, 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 ciach. Dobrze, że się zapowiada. Skanowanie. No jedziemy na parter. Dobra, poćwiczę sobie ruchy mieczem, tym nożem. A można tak tutaj rzucać? Uhu. Fajnie. A co to? Ja rzucam, on wraca? Aha, czekajcie, a co? Mam nadzieję, że sobie nie wbiłem tego noża.
Miałeś plan, próbowałeś, ale nic z tego nie wyszło. Nie wyglądasz na kogoś, kto byłby w stanie odnaleźć Hellmana.
Ja nie dam rady.
Co jest? Nie, nie, nie.
Ja pierdolę, czego ty ode mnie chcesz?
To wszystko idzie zbyt wolno. Umrzesz, zanim dowiesz się, jak usunąć biochip.
Przecież sam chciałeś mnie zabić.
Już raz ci powiedziałem, że zmieniłem zdanie. Teraz chcę, żebyś żył.
Zapytam jeszcze raz. Czego ode mnie chcesz?
Skoro wylosowałem kartę wyjścia z więzienia, głupio byłoby z niej nie skorzystać. Mam niedokończone od 50 lat porachunki z Arasaką i chcę je wreszcie załatwić. Potrzebuję cię do tego.
Nikt nigdy nie chciał zwerbować mnie do grupy terrorystycznej. Czuję się zaszczycony.
Posłuchaj, wiem, kto może ci pomóc i gdzie można uratować ci życie. Ty pozbędziesz się chipu, a ja przy okazji rozwalę Arasakę. Musimy tylko zdobyć Soul Killera i dotrzeć do Mikoshi.
Dobra, co to jest Mikoshi?
Zacznijmy od tego, że kiedy jesteś podłączony do sieci, Arasaka może wypalić cię za pomocą sztucznej inteligencji o nazwie Soul Killer. Nadążasz?
No, pewnie tak stałeś się konstruktem.
Właśnie! A miejsce, które stoi za całym procesem i gdzie przechowują engramy, nazywa się Mikoshi.
Nie rozumiem, co moja sytuacja ma wspólnego z Mikoshi.
Nie jesteś zbyt bystry, prawda? 50 lat temu Mikoshi było jedynym miejscem na świecie, gdzie przeprowadzano operację na umyśle człowieka. Dzisiaj też pewnie jest jedynym. Wszystkie drogi zawsze nas tam zaprowadzą i wtedy ty załatwisz swoją sprawę, a ja swoją.
Dobra. A jak chcesz rozwalić Arasakę? Masz gdzieś w zanadrzu drugą bombę?
Bomba ma na imię Alt Cunningham.
Nic mi to nie mówi.
Na razie. Kiedy ją znajdziemy, wszystko stanie się jasne. A póki co nie trać czasu. Trzeba znaleźć drogę do Mikoshi.
No i w porządku, dobra.
To nie jest śmieszne.
Co? Co nie jest śmieszne, bo to nie w temacie jestem trochę. No jak mnie kichawa swędzi, no nie mogę po prostu. Czekajcie, chciałem coś zobaczyć. Czy ona wraca do mnie, ta broń, czy nie? O! Chyba że sam do niej podejdę, tak? Okej, spoko. Gdzieś mam zadzwonić, rozumiem? To Judy?
Cześć, Vi. Jednak zadzwoniłeś. Dzięki.
No jaha.
Obiecałem przecież.
Nie dla każdego dotrzymywanie obietnic jest oczywiste. Więc? Masz coś dla mnie?
Tak.
Evelyn nie ma już w chmurach. Jej chip behawioralny został uszkodzony. Przejął ją Reaper do koksywie Fingers.
O kurwa.
Wiesz, gdzie znajdę tego całego Fingersa?
Tak, on prowadzi klinikę na Jig Jig Street. Kurwa, Vi, to jest straszny rzeźnik.
Jadę tam. Znajdę ją.
Mówiłam jej, żeby trzymała się z daleka od chmur. Na razie, Vi.
Dobra, zanim pojedziemy na Jig Jig Street, zerknijmy proszę, co my tu jeszcze mamy do zrobienia. Psycho Killer, no to trzeba będzie później zrobić, wiadomo. Co w ogóle tutaj? Aha, odnośnie tego Hellmana, ale to będę potrzebować jakieś siano, jeśli dobrze pamiętam. Wiecie co? Delamaina misja jest bardzo blisko. W sumie Jig Jig Street najbliżej. <laughs> Ale okej. Siądźmy, pomóżmy temu biednemu Delamainowi. Nie no, fajna jest nagroda. Fajna jest nagroda za to. Nie ukrywa, nie odkryję niczego niesamowitego, jeśli powiem, że nagrodą będzie jeden z samochodów Delamaina.
Ale to, w jaki sposób go możemy zdobyć, to jest najciekawsze. Ponieważ te kolekcjonowanie, właściwie kolekcjonowanie, przywrócenie tych samochodów do garażu Delamaina to jest dopiero początek pewnej misji, naprawdę fajnej misji moim zdaniem. Ciekawie to wymyślili. Jak na takiego poboczniaczka, spoko. Dobra, musimy tam jechać do góry.
Jedno z zaginionych aut sieci Delamain znajduje się w pobliżu miejsca pana pobytu.
Dzięki, znajdę je.
Co jest ciekawe, co zauważyłem, samochody <laughs> na podwójnej ciągłej obok policji. O, chyba im się to nie spodobało. One są jakby zaznaczone na mapie, a potem niby w takim
To jednak za dużo.
Co jednak za dużo?
rejonie.
Wszystko. Miasto, ruch, ludzie. To mnie przytłacza.
W takim razie powinieneś wrócić do garażu.
Przez ulicę?
Obawiam się, że tak.
Dobrze. Zabierz mnie do garażu i daj mi znać, gdy będę już bezpieczny.
<laughs> Samochód, który boi się jeździć.
Właź do środka. Tylko jedź wolno i w nic się nie wpakuj.
Dobra, tutaj się zawsze staram jechać powolutku, żeby go nie urazić.
Za szybko.
Za szybko, no właśnie, przepraszam. Z tego co pamiętam, to próbowałem raz wykonać tę misję i chyba gazowałem cały czas, to nie wiem, czy on nie zahamował i się nie obraził na mnie? Coś takiego było, że nie wiem, czy nie musiałem tego powtarzać. Chyba dopuszcza te 40 na godzinę, może 50 maksymalnie. Także nie będę tutaj, jak mówię, robić mu na złość. A on ma tyle mocy pod maską. I on się boi jej wykorzystać. No nie, nie mogę. Na padziku dużo prościej się to jechało, bo wiecie, macie ten adaptacyjny trigger. Właściwie to jest... Tak, trigger, dobrze mówię. To można sobie jedną prędkością jechać, a tutaj na klawiaturze, wiecie, przyciskać, puszczać, przyciskać, puszczać, przyciskać, puszczać.
Ciekawe by było, gdyby wymyślili klawiaturę, które mają takie właśnie przyciski, że albo są kliknij, Boże. No wiecie. Zero-jedynkowe, że tak powiem. Klikasz i puszczasz. Albo takie, które są na wgłębienie. Bo chyba takich nie ma, nie wiem, nie orientuję się w każdym razie.
Możesz rozmawiać? To ważne.
Nie mogę, prowadzę samochód teraz.
Tak, mów.
Chyba znalazłem rozwiązanie naszego wspólnego problemu. Nawiązałem kontakt ze starym przyjacielem z Arasaki. Jest tu, w Night City. Bardzo blisko pewnych wpływowych osób.
I w jaki sposób ten twój przyjaciel może nam pomóc?
Nareszcie tu spotkam podobnych do mnie.
Spotkamy się we trójkę.
Widzisz, nie było tak źle.
Ty, ja i mój przyjaciel.
Było strasznie, ale i tak dziękuję.
Przedstawisz mu naszą wersję wydarzeń w Konpeki Plaza. Nie twierdzę, że go przekonamy, ale od czegoś trzeba zacząć.
W porządku. Gdzie i kiedy?
W Japantown. Pod przykrywką nocy. Zaraz prześlę dokładny adres. Do zobaczenia na miejscu.
Dobra, pierwszy samochód dostarczony.
Dziękuję za pomoc. Pozwoliłem sobie przesłać ratę wynagrodzenia na pańskie konto.
No i na tej misji można też całkiem fajnie zarobić. Fajna gablota. Dobra, ile dostałem w ogóle kasy? Może zanim oni pokażą te statystyki. Kasa, kasa. O, to szału nie ma, ale zawsze coś. Dobra, ten tutaj fury chce opylać. Takemura. Winie skumał tego żartu. Znaczy żartu. Kodu Takemury. Jeszcze są te wiadomości, pozwalają taką na niby taką integrację, nie integrację, interakcję, Boże. Interakcję z innymi mieszkańcami Night City. No nie można w tej chwili dostarczyć, oczywiście, że tak. Dzięki, sprawdzę to później, mordo.
Dobra, jakoś zawsze lubię mieć czystą skrzynkę, nie wiem czemu, ale tak lubię po prostu. Dobrze, moi drodzy, następnymi rzeczami zajmiemy się w następnym odcinku. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się ciepło. Na razie.